No cześć, Dominik. Tak, tak, jasne, zostanę. Nie ma sprawy. Stary, wiesz, że nadgodziny ja to jedno. Oczywiście. Tylko odbiorę tego chińskiego laptopa i... i mamy to z głowy. No trzymaj się, hej. No cześć, kochanie. Tak, dzisiaj zostanę dłużej, wiesz, ale nie przejmuj się, wiesz, jak uwielbiam zostawać w pracy. Tak. Ja ciebie też. Nie wiem, Dominik, nie wiem, on po prostu zniknął. AliExpress support? I need your help. O fuck, sorry chłopaki. O, do późna siedziałem. To co nagrywamy?
No tego z Ali.
Ten?
Precio kropka P L. Teksty, recenzje, porównania poleasingowego sprzętu I T. Miłego oglądania.
Po pierwszej części naszej azjatyckiej przygody wielu znajomych podpytywało mnie, czy faktycznie będzie tak tragicznie, czy jakość tego laptopa, jego praca jest tak samo fatalna, jak i jego wykonanie. I wiecie co? Ich domysły były słuszne. Także nie kupujcie tego sprzętu, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!
Dotrwałeś do końca? Nie zapomnij.
O, dobra. Nie żartujmy. dziesięć minut odcinka dla algorytmu YouTube'a musi stuknąć, także no co? Zjem sobie naleśniczki, no. Jest południe, jestem głodny. Trudno, no. Z twarogiem i rodzynkami. I F P trzy zaraz, na Paul Ricard. Red Bull czy Mercedes? Dajcie znać w komentarzu. No dobra, zrobię to. Naprawdę nie spodziewałem się, że te testy będą tak bolesne i trudne, że zainstalowanie jakiejkolwiek aplikacji, jej uruchomienie będzie mm, naprawdę czyste cierpienie. Ale o tym przekonacie się za chwilę. A więc do brzegu. W pierwszej części omówiliśmy aspekty wizualne, teraz więc specyfikacja techniczna, także trochę mięsa i detale. Czterordzeniowy C P U od Intela, mianowicie Celeron J trzydzieści cztery pięćdziesiąt pięć. Zintegrowana grafika Intel H D Graphics pięćset, osiem gigabajtów pamięci podręcznej RAM D D R trzy, dysk twardy S S D sto dwadzieścia osiem gigabajtów, matryca I P S Full H D o przekątnej piętnaście i sześć dziesiątych cala, bateria trzydzieści osiem watogodzin, dwupasmowy modem Wi-Fi określony przez dystrybutora jako pięć G. Suche dane za nami, także poddajmy je małej analizie i weryfikacji, a zaczniemy od procesora. Celeron J trzydzieści cztery pięćdziesiąt pięć to jednostka, która pojawiła się na rynku w trzecim kwartale dwa tysiące szesnastego roku. Wykonana w czternastonanometrowej litografii, bez hyperthreadingu, ale za to oferuje wsparcie dla wirtualizacji V T D. Bazowa częstotliwość taktowania procesora to półtora gigaherca z maksymalną częstotliwością na jednym rdzeniu dwóch i trzech dziesiątych gigaherca. T D P na poziomie dziesięciu watów I tutaj zatrzymajmy się na sekundę. Bardzo niskie T D P może nam podpowiadać, jakie jest przeznaczenie tego procesora. Oczywiście komunikacja Intela informuje, iż procesor powstał z myślą o mało wydajnych laptopach, lecz gdy weźmiemy pod uwagę kompatybilność z socketem B G A dwanaście dziewięćdziesiąt sześć i fakt, że obecny jest on zazwyczaj na płytach głównych dedykowanych do mini P C-ów, raczej właśnie takie jest jego faktyczne przeznaczenie. I mimo że Elite Deski pokazały nam, że taki mini P C, y, może być pełnoprawnym P C-tem, tak ten Celeron raczej spisałby się bardziej przy konstrukcji typu H T P C, czyli mały multimedialny P C do odtwarzania filmów i to najlepiej nie w jakości lepszej niż Full H D. Niestety procesor ten narzuca nam kilka ograniczeń. Przede wszystkim obsługa maksymalnie ośmiu gigabajtów pamięci RAM i jedynie D D R trójki, przez co rozbudowa jest już niemożliwa, a jak wiemy, ta wartość to totalne minimum. Zintegrowany układ graficzny Intel H D Graphics pięćset nie jest jakoś specjalnie wydajny sam w sobie, ale jak wiemy, Integry nie mają swojej dedykowanej pamięci. Korzystają z pamięci RAM, co przy ośmiu gigabajtów do dyspozycji sprawia, że wydajność graficzna jest praktycznie żadna. Zresztą zobaczcie to na testach. Odpalamy Trackmania Nations Forever. No i bolesne zderzenie z rzeczywistością. Po ustawieniu rozdzielczości Full H D niecałe dziesięć klatek. Generalnie całkowicie niegrywalnie. Totalna tragedia. Szybka zmiana ustawień, szybka, na H D. Poprawa w ilości klatek, oczywiście nadal całkowita tragedia. Niemniej trochę klatek przybyło. Tutaj jednak bardzo istotna kwestia. Po wyłączeniu nagrywania procesor nieco nam się odblokował i potrafił dostarczyć do dwudziestu siedmiu klatek na sekundę, co jest lepszym wynikiem, niemniej granie w takich warunkach to praktycznie akt desperacji. Przeprowadziłem jeszcze podejście do uruchomienia C S G O. Tutaj niestety poddałem się. Przez piętnaście minut próbowałem przeklikać się przez ustawienia, by zmniejszyć ustawienia detali na najniższe oraz zmienić rozdzielczość na H D. Finalnie i tak poziom przycięć był tak gigantyczny, że poruszanie się po menu było aktem heroizmu. Sprawdźmy więc wydajność w testach typowo codziennych i odpalmy P C Marka. Niestety w trakcie sesji nagraniowej testu nie udało się uruchomić. Non-stop sypał błędami. Dlatego podzielę się uwagami z uruchomienia testu w domowym zaciszu, także musicie mi uwierzyć na słowo. Wiem, być może to już podpada pod znęcanie się, ale stwierdziłem, że jednak warto sprawdzić ten sprzęt w Cinebenchu.
To, że wydajność będzie spektakularnie słaba, jest oczywiste. Pytanie, czy będzie różniła się od tej, której powinniśmy spodziewać się od zestawu o tych parametrach. Test wykonaliśmy kilkukrotnie i ku mojemu zdziwieniu okazało się, że wyniki odbiegają od tego, czego powinniśmy oczekiwać po tym procesorze. Okolice czterdziestu sześciu punktów dla jednego rdzenia, ok. Niestety ponad sto dziesięć punktów dla testu wielordzeniowego. Jest to niepokojące, ponieważ internetowe źródła mówią, że powinniśmy spodziewać się wyniku na poziomie stu osiemdziesięciu punktów. W przypadku wielu rdzeni taka różnica to przepaść. Być może za ten stan rzeczy odpowiada układ chłodzenia. Sprawdźmy więc, jak ten laptop radzi sobie poza gotowymi testami w codziennych zadaniach. O ile sama przeglądarka odpaliła się szybko, to ładowanie strony, chociażby YouTube, czy buforowanie filmu, tragedia. A zaręczam, internet działa tutaj perfekcyjnie. A kiedy tylko wrzucimy cokolwiek nieco bardziej wymagającego, no sami widzicie. Ku mojemu zaskoczeniu, akurat pakiet Office działa względnie płynnie i nie utrudnia w dużym stopniu pracy na dokumentach czy arkuszach kalkulacyjnych. Plusem jest fakt, że filmy ogląda się bez najmniejszych problemów, więc faktycznie jako H T P C ten procesor sprawdziłby się wyśmienicie. Pamiętajcie jednak, by nie przesadzać z jakością filmów. Dysk twardy. W końcu punkt, w którym możemy bezpośrednio odnieść się do tego, co sprzedawca zawarł w ofercie sprzedaży. Według informacji zawartych przez sprzedawcę, dysk S S D oferuje prędkość odczytu na poziomie czterystu osiemdziesięciu megabajtów na sekundę oraz zapis o wartości dwustu pięćdziesięciu megabajtów na sekundę. Jak widzicie, dosłownie rozumiejąc zapis, wartości te to nie megabajty, a po prostu mega? A może chodziło o metry? Zakładam, że to zwyczajny błąd w zapisie. Niemniej te dane widnieją jako porównanie do wydajności z dyskami H D D. Pojawia się więc tutaj furtka, w ramach której zawsze można powiedzieć, to nie wydajność tego konkretnego dysku, a ogólne porównanie S S D-ków z H D D-kami. Niemniej i tak postanowiliśmy to zweryfikować za pomocą oprogramowania A S S S D Benchmark dwa zero. Co więc pozostało po wspomnianych w ofercie parametrach? Niecałe dwieście pięćdziesiąt megabajtów na sekundę prędkości odczytu, co jest o pięćdziesiąt jeden procent słabszym wynikiem niż informacje zawarte na stronie, i niecałe dwieście megabajtów na sekundę zapisu. To wynik z kolei słabszy o dwadzieścia procent.
Uwzględniając nawet potencjalną linię obrony producenta, co z tego, że dyski S S D mają wspomniane parametry, skoro ten konkretny sprzęt oferuje wydajność o średnio trzydzieści pięć procent niższą. Producent poczęstował nas też informacją o szacowanym czasie uruchomienia sprzętu. Jest to od sześciu do piętnastu sekund. Kolejny punkt to matryca. Wbrew pozorom o niej akurat wiele powiedzieć nie możemy. Nie wyróżnia się niczym, jest adekwatna do tej kategorii cenowej. Kąty widzenia są bardzo dobre. Przeprowadziliśmy również I S O Monitor Test. Niczego konkretnego nie wykazał, no może poza trzema martwymi pikselami. Nie wyróżnia się jednak niczym od konkurencji, gdy mówimy o sprzętach do kwoty półtora tysiąca złotych. I następny punkt z oferty, do którego możemy bezpośrednio się odnieść. Bateria. Bateria o pojemności trzydziestu ośmiu watogodzin. Nie jest to jakkolwiek szalona pojemność, producent za to deklaruje czas pracy w granicach od czterech do sześciu godzin. Aż prosi się, by to zweryfikować. Raport systemowy o stanie baterii jasno dał nam do zrozumienia, że rzeczywista pojemność baterii to nieco ponad trzydzieści watogodzin, zamiast deklarowanych trzydziestu ośmiu. Czas rozładowania sprzętu w trakcie pracy od stu do pięciu procent wyniósł około trzy godziny i trzydzieści pięć minut, a więc poniżej dolnej granicy wskazanej w ofercie. Istotnym jest, by zaznaczyć warunki tego testu. Przez dwie godziny laptop leżał bezczynnie z wyłączonym wygaszaniem ekranu. Na pozostałe półtorej godziny uruchomiony został test dysku twardego. Nie można więc nazwać tych niecałych czterech godzin pracy faktyczną pracą. Ale istotnym jest, by wspomnieć o tym, że tryb zarządzania energii ustawiony był na pełną wydajność, a podświetlenie matrycy maksymalne. Przechodzimy więc do ostatniego punktu w specyfikacji technicznej, jednocześnie ostatniego punktu dzisiejszego odcinka, a więc karta sieciowa. Czemu Krzysztof porusza ten temat? Ano dlatego, że płatała nam nieco figli. Zacznijmy jednak od oferty. Dual Band pięć G. O ile Dual Banda potwierdzić mogę jak najbardziej, tak pięć G? Laptop ten nie posiada gniazda na kartę SIM, a skoro możemy korzystać z częstotliwości pięć gigaherców, to czemu nie napisać pięć G? Niemniej przez pierwsze dwie godziny pracy na laptopie połączenie Wi-Fi zrywało się co mniej więcej pięć minut.
Ewidentnie musiał być to problem tego sprzętu, gdyż trzy inne urządzenia w tym samym czasie pod tą samą siecią nie miały problemu z utrzymaniem połączenia. Następnie problem ustąpił samoistnie, po czym dla pewności przeinstalowałem sterownik. Problem już nie powrócił. Czy to sterownik za tym stał? Obawiam się, że ten laptop zabierze ze sobą tę tajemnicę już do składu elektrośmieci. Okej, myślę, że na tym możemy zakończyć ten odcinek, ale wyczekujcie ostatniej części trylogii. Sporo jeszcze przed nami. Przede wszystkim komfort pracy, weryfikacja, czym są zastosowane podzespoły, małe podsumowanie i analiza opłacalności takiego zakupu w obecnych realiach rynkowych. A teraz to już wszystko. Lajkujcie ten odcinek, komentujcie, zasubskrybujcie nasz kanał, bo to pozwala nam się rozwijać. Trzymajcie się, cześć!
Dotrwałeś do końca? Nie zapomnij zasubskrybować kanału Precio kropka p l, aby być na bieżąco ze światem poleasingowego sprzętu I T. Do zobaczenia!